Ekonomiczne? Jak to? Game Dev Tycoon, ekonomia, super. Lecimy. Kasyno? Może jest jakiś tryb z kasynem, gdzie jeszcze można swój balans wpłacić czy coś, ale wątpię, żeby to było, bo to jest przecież gra dla dosyć młodych. Kręcenie za fałdolce? No. Nie no. <laughs> Co ty gadasz, Erczek? Cisnęli mu Motorola, a jak poszedł po iPhone'a. To nie jest zła wtopa. Dobra, o co tu się rozchodzi? Każdy ma swoją posiadłość. Oho. Zombiaki się drą. To ja będę miał tom. Claim property. Gucioku. Tak to ja. Dropper kosztuje całe 0 dolarów. Gites. No i już pierwsze pieniądze są zarabiane. Zombiaki są. Ale na razie nie mam jak się bronić. Następny... A, kliker jeszcze jest. O! <laughs> Ale leć... No, to na zaś, bo niebawem jak załączę inną gierę, to nie będzie takich błysków. Dobra. Teraz droperek. Co on goni? A zobaczmy, co z zombiaka dropi. Ej! Nie wiedziałem, że tu friendly fire jest. A ja mam pistolet. Proszę z mojej posiadłości odstąpić. Bo otworzę ogień. Pet ma... Nie, nie 19. Won. Nie no, nie pogram syna. 546, a to co to? A, tu się klejmuje kaskę z tych droperów. Biurko. W sumie to symulator game deva, a to Wi-Fi. Jak zarabiać pieniążki? Develop. To upgrade your... O cholera, moje pliki. To upgrade your computer to work faster. A co ja teraz robię? Publishing project. Ale słabo. Tylko 700 dolków. Rug. A, dywan. Myślałem, że scam. Developer, not enough money. 1500. Za mało dopaminki? Dobrze jest. Zaraz się rozkręci. O, mam swojego dewelopera. Dobra. Phone za 1000, za 13 tysięcy. A może ściany, żeby mnie tak nie ten. Rag.
Picture. Kurde, drogo. Activate speed. O. Bufik. Co to? Open. Jak się to zdrapuje? <laughs> Oj, zabiłem się. Co ty robisz?
Talking away.
Ty ładnie nawet.
I don't know what I'm to say, I'll say it anyway.
Jak to kurde zdrapać?
I'll be coming for your love, okay?
Jak to zdrapać? Na ekranie Enter? No jak to zdrapać? Palcem po ekranie już robiłem. Monetą w monitor. Tabem? No otworzyłem, dostałem zdrapkę i nie wiem, jak to zdrapać. Czekaj, niech mnie zombiak uwali. Uwalcie mnie, weźcie mnie uwalcie. Nie wiem, jak te zdrapki zdrapać. Dobra, działa. K, 15K to phone mogę domówić. Pick up phone. Co to? Do czego to jest? Ej! Picture. Change color. Nie no, bez przesady. Może... O cholera, chyba się coś zepsuło. Dobra, inny tryb idziemy. Ten jest coś, nie wiem. Pograłem chwilkę i chyba strzał się bugnął mi. Na coś innego pójdziemy. Dużo ludzi strasznie. Każdy na każdego. Dawaj, to będzie, to fajne będzie. New item 5 seconds for... O. <laughs> Dobrze. Zone jest. A ja nie mam z czym strzelać. Nie mam czym strzelać. A tu można budować, ale... Oj. Zostawcie, to moje. Co tu się dzieje? Room, ile zebrałem coinsów? 15 games. Hej, nic nie mogę. You can't activate that. Need 3 brąz. Kurde. Event lava floor. Rzuca we mnie czymś. O! Coś dostałem. Mam. Nie! O kurde. A to... O. Co się dzieje? <laughs> Super. Nalot. Do góry? Co do góry? A, bo zaraz jest ten przecież. Kurde. Nie zdążyłem, brakło pół sekundy. Nim poszło? No, uczę się, cicho. O, najszybszy komputer, dobrze, najwięcej monetek. Pay to win.
I co za te końce mogę kupić? Brąz 5 na 10. 6. Ja brąz 3, nit brąz 3. Nic na razie nie mogę. Na razie jako bambior gram ten kompletny. Coin blocksy. O, jak on tak skoczył? Pod tem mam ognisko. <laughs> Item? Co to? Para kuś łowcy biesów. A jeszcze bałwan. A! Kurde, mogłem podłogę wybudować. O, i ognicho. I... Diamond One chłop mnie zabił. Ale przyznam, taka gra, gdzie musisz, no, adaptujesz się non-stop do sytuacji, cały czas nowy item, szybko musisz patrzeć, skupiać się na różnych, wielu rzeczach naraz. Nawet ciężkie się to wydaje być. Mam 1.5 KD. O, czy chyba mogę akceptować ten namiot. You can't activate that. Aha, bo brąz 3. Ej! Co jest? Prawej, z lewej? Z prawej budujemy. Oj! Nie wiem. Na hita był 5 HP mu zostało. Miał 5 lat? Nie miał 5 lat, bo by nie kupił skina takiego. Brąz 3. I z czym zaczynam? Mam brąz 3? A, czapka! Jezus. Tu jestem za bardzo O, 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 pato. Papa. Ty, co to jest? Ryba? Ej! Ty, zapomniałem o innych itemach. Część. O! Kurna! Tracę kontrolę.
Ale jajca. Kurde. Dobra. Dobra. A to co to? O, lecę. Potnę go. Co jest? Nie wiem, broń jakieś zostali. Dobra, starczy tego trybu. Spoko. A jakiś inny spróbujemy. Prop hunt. O, to... Ty, to jest, że trzeba się skitrać? <laughs> Czy co to jest? Że zamieniasz się w przedmiot i cię trzeba znaleźć się? Dobra, to dawaj. Co to jest za tryb? <laughs> Co to było? A, bo jest coś takiego, że dźwięki wydają? <laughs> Co się dzieje? <laughs> Co to jest? <laughs> Kurde, dźwięki wydają chyba. Nie, nie strzelajcie tak, dajcie...
The last prop must escape from this secret exit. Don't let him win.
Dobra. Gdzie jest ten secret exit? Collect secret escape.
Welcome to the supermarket prop hunt. Recommend and favorite it to support.
You are a prop, survive and escape. No weź, graj, zostaw mnie. Jak się zamienić? Jak się w to zamienić? Kurde, nie wiem jak. No jak mam się w to zamienić? Lewy? No nie działa lewy. A scroll. Boże, co wy robicie? Ty, a może się wmieszam w tłum? Nie będę się chował. Pójdę do nich. Szukam tych propów, nie wiem gdzie są.
Ty, to jest lobby full widzów, tu nawet nie ma kto szukać. Weź, no, nie da rady. Trzeba jakieś inne znaleźć. Obi parkour. Zobaczymy, dobry jestem w parkour. Ale błyszczy wszystko. UW. Tak krzyczy. A chciałem go chwycić. Tu cały czas się coś dzieje, cały czas dźwięki, wyskakuje coś, kurde. Wyobraź sobie, że po takiej dawce idziesz na przykład, musisz książkę poczytać. Ty no nie ma opcji. <laughs> Tu jest tyle bodźców, że jasny gwint. Dla dzieci? No ja wiem, ja też dzieckiem byłem kiedyś, każdy był. Ale to no kurczę. Ojej. Czemu on tak szybko to robi? Pewnie optymalizuje pod Mistrzostwa Świata. Zaraz go dogonię. A, czerwonych nie tykać. A ja po czerwonych <laughs> chciałem, no ale kurde. Nie. Jeszcze coś innego sprawdzimy. O. To mi się spodoba. Lubię snajperki ogólnie. Użyj automatu do sprzedaży. A. O kurde. To jest free for all na każdego? Czy jak? Ja nie mam... I każdy ma 1 HP. Czyli wystarczy w klatę trafić. Fajnie. Tylko ammo się kończy. Kurcze pieczone. Mało broni mam. Muszę więcej broni mieć. Każda po 3. Oj, skarbiec.
Fun fact, did you know you can hit the like button every time you join a new game? Try out!
Nie. Ale niezły fun fakcik akurat. Jest na dachu. Oj. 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 Co jest? Nie tykaj mnie. Bronię przeładowuję. Dobrze. Ej! Kurde. Nie powinno ników pokazywać tutaj jak dla mnie.
Oj! No co jest? Ej, to był hit. Cholera jasna. A podoba mi się ten tryb, fajny jest. Co ty robisz? Strzelam. Co? Nie wiem. Oj, to nie trafiłem. Za dobrzy są. Chyba że bez skopów się celuje, albo inną snajpę mam jakąś złą. Za długo ten nabój leci, czy coś. Przez ściany ich widać. Czekaj, strzelę tu. Zobaczymy, gdzie nabój poleci. I ile będzie leciał. Sporo trzeba, sporo wyżej trzeba. Ale mi rzęzi w uszach, jak strzelam. Zabiłem? No, jednego. Kurde. No nie mogę, no. Dobra, broń zmieniamy. Ty, co to jest? Co to za broń? Przez ściany to pokazuje? Kuszka. O, to leci gites, tylko wolno.
Hihi. Dobra. Na dzisiaj koniec. Także papa.